Cześć ludziska, to znowu ja, Karolek dziewięć pięć i przepraszam, że tyle nie było już Dreamfalla. Obiecuję, że teraz będzie tylko Dreamfall. A co z Bishokiem, to napiszę wam na, na stronce. No i co? Kontynuujemy.
Słucham.
Wchodzimy do Fringe.
Cześć, to znowu ja. Zoe Castillo. Mogę wejść?
Oczywiście.
Dobra. Czyli jesteśmy we Fringe i lecimy teraz do Charliego. Dobra. No widzę impreza na całego. Wszyscy tańczą. Także jest elegancko. Cześć Charlie.
O, wróciłaś.
Zaskoczony?
Wyglądałaś mi na taką, co potrafi o siebie zadbać, więc nie. Znalazłaś swego przyjaciela, Jericho?
On nazywa się Reza. Nie, ale mam pewien ślad.
No i super, mam nadzieję, że go znajdziesz. Sprawia wrażenie porządnego faceta.
Mm.
Yy, to jak dawno temu mieszkałeś w domu granicznym?
Może dom graniczny?
Dziesięć lat. A co?
Wiele się tam zmieniło. To koszmarne miejsce. Był jeden pokój, który sprawiał porządne wrażenie, ale reszta? Koszmar.
O kurczę.
Dziesięć lat to szmat czasu. Świat może się całkowicie zmienić w ciągu dekady.
Dobra, to jeszcze może Reza.
Reza więcej się z tobą nie kontaktował.
Przykro mi, jeśli da znać, to cię o tym poinformuję.
Dziękuję, Charlie.
Dobra.
Za co? Słuchaj, nie krępuj się. Możesz tu przebywać ile zechcesz. Może twój przyjaciel znowu do nas zajrzy.
Super, widzimy, ktoś stoi za barem. Także elegancko, ale musimy pokazać naszemu przyjacielowi zdjęcie, na którym jest.
Możesz mi powiedzieć coś o tym zdjęciu? To ty, prawda?
Jezu, gdzieżeś to znalazła?
W hotelu, w pokoju dwieście jeden. Znalazłam to w szafie i pomyślałam, że będziesz wiedział, o co chodzi. Jesteś na tym zdjęciu, prawda?
To było dziesięć lat temu, a wydaje się, jakby od tej pory minęło już całe życie.
Aha, czyli kolejny motyw z przeszłością.
Nie do wiary. Zdjęcie cały czas leżało w starym pokoju April.
April. April Ryan, tak?
April?
April Ryan.
O Boże.
To ta w środku.
Czyli powoli nam się wszystko układa, kochani.
dwieście jeden, tak. To był jej pokój dziesięć lat temu.
Jak powiedziałeś? April Ryan?
Tak, a co?
To brzmi bardzo znajomo.
Musiała ci się z kimś pomylić.
Oje.
April zaginęła w dziewiątym, tuż przed awarią. Długo jej szukaliśmy, zanim...
W dziewiątym? dwa tysiące dziewiątym, tak?
zanim ostatecznie straciła nadzieję. Natomiast Emma nigdy się nie poddała. Wciąż wierzy, że April żyje i jest gdzieś tam.
Emma to ta druga dziewczyna ze zdjęcia.
Tak, były moimi najlepszymi przyjaciółkami. Ale z Emmą od lat się nie kontaktowałem, a April...
Dość powiedzieć, że nie wierzę w cuda, tak jak Emma.
W cuda, tak jak Emma, no.
W jakich okolicznościach zaginęła April?
To przykre.
Słuchaj, nie mam zbytniej ochoty o tym rozmawiać. To sprawy prywatne.
A jak ci powiem, że jestem przepustką do tego?
Rozumiem cię doskonale. Strata najlepszej przyjaciółki musiała być dla ciebie ciężkim przeżyciem. Sama jestem w podobnej sytuacji.
Jestem tak wkręcony w tą grę, że nawet nie wiem, co przed chwilą powiedziałem.
Tyle, że ja wciąż wierzę, że Rezie nic nie jest.
Także jak mam jakieś literówki, śmiało mnie poprawiać, proszę.
Przykro mi, mała, na pewno nic mu nie jest. Na tyle, na ile się orientuję, twój przyjaciel to osobnik dość sprytny i pomysłowy.
Ale dobra, nie z...
Dlaczego April Ryan tak bardzo cię interesuje?
Nie zmieniajmy tematu, no właśnie.
Weźmiesz mnie za wariatkę. Nie wierzę w ogóle, że ci to mówię. Usłyszałam niedawno jej imię i nazwisko. Ja... mam wizję.
Mów całą prawdę, mów dziewczyno.
Widzę różne rzeczy na ekranach. W Casablance, w hotelu. Dziwne, nieprzyjemne rzeczy. Początkowo sądziłam, że ma to coś wspólnego z zakłóceniami. Wciąż tego nie wykluczam. Sądzę jednak, że cała sprawa jest poważniejsza. W moich wizjach jest śnieżny krajobraz. Dziwny, czarny dom, dziewczynka.
I April, czyli dziewczynka z ringa.
Wiem, że to brzmi jak majaczenia wariatki, ale ta dziewczyna...
Straszne, naprawdę.
Ona do mnie mówi poprzez ekran. Znajdź ją, ocal ją. Tyle mówiła na początku. Potem... Znajdź April Ryan. Znajdź April. Ocal April. W hotelu znowu zobaczyłam tę dziewczynkę. Wskazała mi pokój April i szafę, w której było to zdjęcie.
O kurde.
Jezu! Jeśli masz rację i to nie jest jakiś chory kawał, to muszę się skontaktować z Emmą. Ona wciąż wierzy, że April mówiła prawdę.
Prawdę? O czym?
No właśnie.
Możesz tu trochę zostać? Emma z pewnością złapie pierwszy pociąg Wactrax lub śmigacz z Europolis. Będzie chciała z tobą porozmawiać.
No.
Gdy już tu dotrze, powiemy ci wszystko. Obiecuję.
Okej, czyli czekamy na rozmowę z Emmą.
Charlie, ta April Ryan, o której słyszałam, nie musi wcale być twoją April. Nie rób sobie złudnych nadziei.
April zaginęła w bardzo dziwnych okolicznościach. Jeśli istnieje choćby cień szansy, że ta sprawa ma z nią cokolwiek wspólnego, to musimy to zbadać.
O kurczę, dawaj ją tu.
Dobra. I tak muszę tu czekać na informację od gościa, którego spotkałam w hotelu.
Ech, dawaj tu Emmę.
Markusa.
Markus, co to? Zjazd rodzinny czy ja? W dawnych czasach przyjaźniliśmy się też z Markusem, zanim nie wpadł na poważnie w Amatyn.
W Amatyn, o.
Nie widziałem go od lat, ale podobno pracuje w tym...
Hotelu.
hotelu.
Tak. Jest tam czymś w rodzaju dozorcy. I masz rację. To nie jest hotel. Widziałam tam coś.
Testują jakieś ustrojstwo podłączane do głowy. Już raz je widziałam. To pewnie śladem tego sprzętu Reza przywędrował do Newport. Także tak, Markus pomoże mi dowiedzieć się, co stało się z Rezą. Za odpowiednią opłatą. Powiedziałam mu, aby spotkał się ze mną tutaj.
Dobra, o kasę się nie martw, ja mam portfel, mam bank, spokojnie, dziewczyno.
Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko.
Nie ma sprawy. To najbezpieczniejsze miejsce w Newport.
Pięć stówek to nie jest wcale dużo, powiem ci.
Nikt tu nie wejdzie ani stąd nie wyjdzie bez mojej wiedzy. Umieszczę jego imię na liście gości.
Ale się rozkręca fajnie, kochani.
Tymczasem muszę zadzwonić do Emmy i załatwić kilka innych spraw, ale ty tu zostań. Każę kucharzowi coś ci przygotować.
Dobra, poproszę kurczaka z frytkami i pizzę z y, makaronem.
Doskonale, jestem strasznie głodna. Ostatni raz jadłam w pociągu.
No to dobrze trafiłaś. Mamy najlepsze sashimi w mieście. Siadaj do stolika, ktoś przyjmie zamówienie.
Sashimi. Hmm, nie wiem, co to jest, ale brzmi super.
Dziękuję.
Najem się z tobą, Zoe.
Charlie,
No siadaj już.
Hmm?
naprawdę sądzisz, że Rezie nic nie jest?
Nic mu nie jest.
To dziennikarz śledczy, nie? Jericho jest znaną postacią i jestem pewien, że w nie takie kabały się już pakował. Nie martw się więc, poradzi sobie i teraz.
No. Dobra, siadaj i czekamy na Emmę. No, jak na razie fabuła przybiera konkretny sens. I dużo jest naprawdę związków na razie ze sobą. Wszystko się łączy. Także myślę, że... Nie wiem, czy tu są jakieś różne zakończenia. Mam nadzieję, że wybiorę te najlepsze. Yy, no. No to tyle na razie. O, jak już mówiłem, <laughs> impreza idzie pełną parą. Tak to widzę same cyborgi. No ale graficznie się tu nie postarali z tymi chłopcami przy barze. Nie wygląda to najlepiej. Ale nie mowa o grafice, teraz trzymajmy się rozmowy z Emmą. Mam nadzieję, że ta w czerwonym to Emma. No już, już, rozmawiamy.
I to tyle. Wiem, że niewiele tego i wiem też, że wcale nie musi chodzić o tę waszą April Ryan. Ale
Chodzi, z całą pewnością. Nie wierzę w przypadki, a to byłby ogromny zbieg okoliczności.
No właśnie.
Ona może próbować się z nami skontaktować, Charlie. Może potrzebuje naszej pomocy, może...
Nie rób sobie przedwczesnych nadziei, bo wciąż nie wiemy nic pewnego.
przepraszam, że przerywam, ale Charlie, obiecałeś opowiedzieć, co się stało z April.
No dokładnie, dawaj.
Tak, to prawda. Zaginęła w bardzo dziwnych okolicznościach.
W dniu, kiedy zniknęła, ścigali ją pracownicy korporacji. Do dzisiaj nie wiem dlaczego. Zaatakowali jej dom i...
Emma została postrzelona, ledwo się z tego wykaraskała. April udało się wydostać, ale więcej już jej nie widzieliśmy.
Oj.
Wiemy na pewno, że uciekła. Zidentyfikowały ją kamery zabezpieczeń w centrum. A później dowiedzieliśmy się, że wsiadła na pokład promu zmierzającego na jedną ze stacji orbitalnych. Tam jednak trop się urywa. Tuż po tym nastąpiła awaria i wszystko... Wszystko się zmieniło.
Kiedy skończył się ten bałagan, mieliśmy za dużo roboty z porządkowaniem własnego życia. Zanim zaczęliśmy jej znowu szukać...
Już nigdzie jej nie było. Zniknęła. Gdyby nie rzeczy, które nam opowiadała, uznalibyśmy ją po prostu za kolejną ofiarę awarii.
Jakie rzeczy?
No i tu się sprawy komplikują. Mówiła o innym świecie, swego rodzaju równoległym, magicznym wymiarze. Nie wierzyliśmy.
O, ja też bym nie wierzył, słuchaj, nic dziwnego.
Ty jej nie wierzyłeś, Charlie. Ja nigdy nie wątpiłam w jej słowa.
No, dobra.
Dobra, ja jej nie wierzyłem. Dalej nie wiem, czy jej wierzę i to mimo tego, co widziałem podczas awarii.
Chwila. April mówiła, że widziała inny wymiar?
Nie tyle widziała, co w nim była. Nazywał się Arkadia. Był taki facet.
Arkadia, o Boże.
Cortez, kawał dziwaka. Powiedział April, że dysponuje ona swego rodzaju talentem, mocą do podróżowania pomiędzy światami i że jest potrzebna.
Równie dobrze mógł się nazwać Wyspa Sashimi i Makaronu, także... No ale dobrze, trzymajmy się konkretnych spraw.
Według słów April istnieją dwa światy. Ten i ten drugi, Arkadia. Świat magii. Istnieją równolegle, wzajemnie się bilansując. Wcześniej April nigdy nie dała mi powodów, aby wątpić w jej słowa. Ale i tak podchodziłam do tego sceptycznie. Gdy wyszłam wreszcie ze szpitala, zaczęłam węszyć. Zwłaszcza, że nie chodziło tylko o jej słowa. Zoe, ona nie była jedyna, inni też byli w Arkadii. Widzieli Arkadię. Ona naprawdę istnieje.
O kurczę.
I czuję to. A ty choć spróbuj uwierzyć. Przeprowadziłam wiele badań. Jeśli ma się dość pieniędzy, to nawet największe tajemnice daje się rozwikłać.